Cześć wam, co powiecie na Moto Urbex? <laughs> Aczkolwiek dzisiaj jest upał, ale kurtkę będę zmieniał, już jest w drodze do mnie taka bardziej motocyklowa, bo to jest zwykła podróbka skóry. No i co, jesteśmy na stacji benzynowej, nieczynnej. I hotel tu jest. O, jakie dawno urbexu nie robiłem. Taki uciekają. Ne, dlaczego moto urbex? Na motorze wszędzie można dojechać. Ja pierdolę, ile opon. Pierwsze piętro. Kafeleczki wszędzie. Sądząc po tym, jak to wygląda, to tu raczej nic nie uraczę. Jeden wielki rozpiździel. I to dokładny. Chociaż tam niektóre szyby jeszcze obstały. O dziwo. Tu jakieś takie miękkie azbesty, czy co to jest? Wentylacja. No i co, lecę do góry. Swego czasu jeszcze jednego urbexa nagrałem, ale kuźwa, przez przypadek go usunąłem. No i tak nic ciekawego nie było. Twierdza Malbork. Nie zamek, tylko twierdza. Nikt tu nie mieszka, kuźwa, nie wierzę. Oczywiście mam sprzęt. Co wy myśleliście, że nie? Latareczka. Jakieś łóżko to było. Aha, czyli kibel, koniec. No to tam będzie to samo. Beton.
Lokal nieczynny. Prysznic. Dobra, światełko wyłączę. A tu impreza była na całego. Zakaz ćpania, jak ktoś napisał na ścianie. Jaki widok? Źle nie ma. Tu droga zamknięta, to sobie pojechałem boczną. Remontują chłopaki. Demolka na całego. Nic tu nie ma, nic. Tu widok jeszcze na stację, za chwilę tam przyjdziemy. No, na dach nie będę wchodził. No i szybki szpil, nic ciekawego, szczerze powiedziawszy, ale w taki upał to wiecie, za bardzo nie chcę jechać nigdzie dalej, bo czy to motorem, czy samochodem, to bez znaczenia. W takie upalne dni to ja jestem od godziny 10 do 16 wycięty z życia. No i co? Ciśniem na stację. W sumie jeszcze na dole, bo z tej strony nie byłem. Ja pierdolę. Czy ja chcę tu zejść? Dobra, wyjdę sobie tędy. Boczkiem. Nie bójcie się, ptaszki. Jeden wielki Saigon. Tak to można nazwać. Tu jeszcze z tej strony od Gwiezdnych Wrot. Zobaczymy. No oczywiście na końcu będzie ujęcie z drona. Jak już go wiozłem, to go użyję. Aha. I tu jakiś... Aha, tu stacja jakaś diagnostyczna, albo mechanik urzędował. Mamy kanał. Zalany kanał.
Bardziej obstawiam mechanika, biorąc pod uwagę drzwi i częstość ich otwierania, to stacja diagnostyczna nie za bardzo, bo by się zajechali, nie? Zresztą pewnie by jakiś szyld został, że to była stacja, a nic nie ma. Ptaki panika <laughs> w intuarze. Fuh, ale meszek. A tu już sama stacja. Lodóweczka jest. <laughs> Kamienie. Już wiadomo, jak te szyby poszły. Też ludzie nie mają jak energii zużyć, tylko rozpierdzielają wszystko. Tu już taki stęchlizną czuć. Kable obrane. Chociaż tyle z tego zrobili. Opon w cholerę. Nie wiem, czy ktoś tu przyjeżdża i opony wyrzuca. A może to była wulkanizacja taka. Wulkanizacja z elementami mechaniki. Fuh. Tam nawet nie wchodzę, wiecie, bo to nic, no nic tam nie ma, jak widzicie. Puściutko jest. Pozostało zobaczyć, co jest tutaj u góry na dachu. I tam budyneczek tak trochę oblecę. A ja wam już dziękuję za oglądanie. Walnijcie łapkę, suba, udostępnijcie dalej. I widzimy się na kolejnym urbexie. A! Już za jakiś czas, bo wymieniłem sobie PSB 11 na PSB 7. Okazało się, że to jest błąd. Będę musiał jeszcze raz kupić 11, sprowadzić sobie z USA, bo w Polsce jest dwa razy droższa. No i później już będę robił sesje jakieś w miarę. Tak się kręcę wokół własnej osi, bo nie chcę na słońce wyjść, bo na słońcu to będziecie mieć <laughs> takie ujęcie. Dobra, <laughs> widzimy się następnym razem, mam nadzieję. Walnijcie łapkę w górę, suba, udostępnijcie LSD i na razie.
Take off.
Dobra, bo ptaki się boją. Czas lądować.
Landing.